W środę dziesiątego września w Urzędzie Miejskim w Kozienicach w oficynie pałacowej odbyło się kolejne, czwarte już posiedzenie Kozienickiej Rady Seniorów. Poprowadził je przewodniczący Rady Dariusz Szewc, a w gronie przybyłych gości znaleźli się burmistrz Mariusz Prawda oraz dyrektor Wydziału Polityki Społecznej w Urzędzie Luiza Prus. Głównym tematem spotkania była polityka senioralna w gminie Kozienice. Przypomnijmy, że trwają prace nad takim programem w naszej gminie. Rada Seniorów czynnie w tę pracę się włączyła. Zostało przeprowadzone badanie ankietowe wśród seniorów. Powołano pięcioosobowy zespół roboczy, który na podstawie wyników ankiet opracował specjalny dokument zawierający założenia programu polityki senioralnej. Mowa w nim jest między innymi o likwidacji barier architektonicznych, wykluczeniu komunikacyjnym czy specjalnym miejscu spotkań przeznaczonym wyłącznie dla seniorów. Podczas obrad był czas na dyskusję nad tymi propozycjami oraz nad realnymi działaniami, które gmina może podjąć. Osoby zainteresowane obradami Kozienickiej Rady Seniorów mogą zapoznać się z protokołami z posiedzeń, które są zamieszczane na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w w w kropka kozienice kropka p l w specjalnej zakładce poświęconej tej tematyce.